Dzień dobry, cześć i czołem. Kochani, jeżeli widzicie nas w piątkę i ta czwórka udaje, że coś robi, to znaczy, że zaraz grubo będzie się działo. Kolejny odcinek serii Mieszkanie od zera. Serdecznie dziękuję Wam za odbiór, mamy mega powera, czytamy Wasze wszystkie komentarze i na początek musimy kilka rzeczy sprostować. Po pierwsze, a może nie po pierwsze, proszę, pamiętajcie o nas i nie mieście nas tymi kategoriami. My nie jesteśmy profesjonalną ekipą remontową. Jesteśmy ludźmi z zajawką, ludzie, ludźmi, którzy chcą być inspirujący i kreatywni, a nie hydraulikami, elektrykami. Dlatego bardziej pokazujemy Wam, że jeżeli masz chęci, to możesz. Możesz zmienić przestrzeń wokół siebie i to Ci dobrze wyjdzie. I komentarze, które się pojawiały. Artur, natarte ma ucho numer jeden, stelaż do łóżka. Macie stuprocentową rację, konstruując łóżko. Najzwyczajniej w świecie zapomnieliśmy o tym, a tak naprawdę nie pomyśleliśmy, a człowiek wyda w nocy nawet do litra potu, więc gdzieś to musi odparowywać i dlatego ten stelaż i przewiew jest bardzo ważny. Temat numer dwa, brak komody, na którą zwróciliście uwagę. Spokojnie mamy na to troszeczkę inny plan. W mieszkaniu będzie mieszkała dwójka młodych ludzi, więc nie mamy z tym problemu i my nie mieliśmy problemu, aby tą komodę wyciągnąć trochę do holu przedpokoju. Zobaczycie zresztą, jaki mam na to pomysł. I temat numer trzy, panele i kierunek, w którym je położyliśmy. Już od razu się tłumaczę, że było to uwarunkowane tym, że idą one w jednym kierunku w całym domu i nie, chcie, nie chcieliśmy robić dylatacji, odcinać, kłaść ich w jakimś innym kierunku, cudawianki, kombinacje. Dlatego wyszło jak wyszło, naprawdę uwierzcie mi, na żywo nie jest źle. Boże, miałem być szybki, no ale jak zawsze trochę się oplułem, trochę was zagadałem, a teraz zobaczcie, co dzisiaj będzie się działo.
W poprzednich odcinkach ekipa udała się do niewielkiego mieszkania w bloku, z którego remontem przyjdzie się im zmierzyć. Zerwali niepotrzebną błazerię i płytki, po to by doprowadzić ściany, sufity i podłogę do porządku. Po ułożeniu paneli w całym domu wybrali sypialnię jako pierwsze miejsce ich metamorfozy. Wykonali prostą zabudowę ścianki i zabrali się za wykonanie własnoręcznego łóżka oraz półek ściennych. Na koniec wyposażyli wnętrze w różnego rodzaju ozdoby i dekoracje, które sprawiły, że sypialnia zmieniła się nie do poznania. Przyszła pora na salon. Jak przebiegnie jego remont? Czas się o tym przekonać.
Trzeba powiedzieć, że salon to wizytówka każdego domu. To właśnie w nim wypoczywamy, oglądamy telewizję, przyjmujemy gości, no a jeżeli nam na to miejsce pozwala, to również spożywamy w nim posiłki. A zatem aranżacja salonu powinna być tak zaprojektowana, by pokój dzienny bez problemu spełniał wszystkie te funkcje. W przypadku naszego salonu nie jest inaczej. Jego powierzchnia to około dziewiętnaście i pół metra kwadratowego i jak już wiecie z poprzedniego odcinka, podłoga w pomieszczeniu została wyłożona panelami. Biorąc pod uwagę nasze rozrywkowe charaktery, gwiazdą salonu zostanie obszerny narożnik, który co najfajniejsze wykonamy samodzielnie. Naprzeciwko niego zaplanowaliśmy ciekawą aranżację ścianki telewizyjnej z szeroką szafką R T V. W części wypoczynkowej nie może zabraknąć też stolika kawowego. W salonie wygospodarujemy również miejsce na małą jadalnię, a całość dopełni charakterny regał i niebanalne dodatki.
Projektowanie wystroju salonu należy zacząć od kolorów. Ściany w bielach czy chłodnej szarości optycznie będą wydawały się bardziej oddalone od siebie niż są w rzeczywistości. Ale nie zapomnijcie o tym, że dobór kolorów jest tematem bardzo indywidualnym. W całym pomieszczeniu postawiliśmy na kolor Hempstead z palety Good Home, a część R T V została pomalowana kolorem Princeton. Dlaczego? Tego dowiecie się w dalszej części filmu. Istotne było dla nas to, aby całość tworzyła spójną koncepcję z sypialnią, którą widzieliście w poprzednim odcinku.
Kolejna sprawa to kącik telewizyjny, który w naszych domach wciąż zajmuje ważne miejsce i wielu z nas, aranżując salon, zaczyna od pytania, a gdzie będzie stał telewizor? Znając nas, wiecie, że nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy czegoś ciekawego nie zmajstrowali. Zobaczcie, co to będzie. Podstawą naszej szafki R T V będą regały Mixit dostępne w Castoramie. Mają prosty, ale nowoczesny design, nie posiadają dekorów, więc idealnie wpiszą się w nasz salon. Dodatkowo jest to modułowy system, więc mamy tu dużą możliwość konfiguracji takiego zestawu. Na początku z jednego regału wyciągnęliśmy półkę, aby zrobić miejsce na sprzęt R T V. Następnie zwykłymi wkrętami do drewna skręciliśmy ze sobą regały, aby całość po powieszeniu była równa. W regałach zamocowaliśmy kątowniki dodane do zestawu, na których zawiśnie szafka. Po wyznaczeniu miejsc wiercenia przykręciliśmy szafkę do ściany, używając do tego kołków rozporowych. Wierzch i wnęki szafki R T V stanowić będą płyty z drewna sosnowego, tak aby całość wizualnie wpisywała się w koncepcję mieszkania. Dobrą praktyką jest, aby po wyszlifowaniu zabezpieczyć powierzchnię odpowiednim preparatem do drewna. Wybór macie ogromny, więc wybierzcie ten, który spełnia będzie wasze oczekiwanie.
Dopełnieniem do stworzonej szafki R T V będzie designerska ścianka. Jak pamiętacie, w mieszkaniu górowała wszędobylska boazeria, która stała się dla nas inspiracją. Zobaczcie, jak sprytnie we wnętrzu można użyć drewna, nadając mu niezwykły charakter, doceniając tym samym potencjał natury w naszym mieszkaniu. A więc oszlifowaliśmy kantówki o wymiarze dwa na dwa centymetry, które zostały następnie docięte na wysokość pomiędzy szafką a sufitem. Na każdej z listew wylądował klej montażowy i w taki sposób przykleiliśmy ją do ściany jedna po drugiej, stosując dystans w postaci płyty M F P o grubości dwadzieścia dwa milimetry. Myślę, że pomysł na naszą szafkę R T V był strzałem w dziesiątkę. Jak widzicie na załączonym obrazku, całość prezentuje się niezwykle designersko. A przy tym nie przepaliliśmy naszego domowego budżetu. Z racji tego, że w mieszkaniu przestrzeni nigdy nie jest za wiele, to komory regału wyposażyliśmy w tekstylne pudełka, które pozwolą na przechowywanie masy potrzebnych nam rzeczy. Dostępne są one w wielu kolorach, więc poza użytecznością mogą one stanowić element wystroju wnętrza. Oczywiście nie musicie korzystać z takiego rozwiązania, ale wówczas zadbajcie o to, aby w ich miejscu pojawiły się rzeczy miłe dla oka. Pamiętajcie też o tym, aby szafka, a raczej telewizor znajdował się na odpowiedniej wysokości. Dobrą praktyką jest umieszczanie telewizora tak, aby środek ekranu wypadał na poziomie Waszych oczu. Oczywiście wtedy, kiedy siedzicie wygodnie na kanapie. A jeżeli jesteśmy już przy kanapie, to zobaczcie, co ciekawego tu wymyśliliśmy.
Jeżeli tak jak my lubicie spotkania z rodziną lub też przyjaciółmi, to podczas urządzania salonu musicie zadbać o odpowiednie ku temu warunki. Warto tutaj postawić na dużą, wygodną, rozłożystą kanapę, a będąc precyzyjnym, w naszym przypadku wypasiony narożnik. Znając nas wiecie, że nie pojedziemy po niego do sklepu meblowego, tylko zrobimy go sami. Zobaczcie. Podobnie jak przy budowie łóżka do sypialni, postawiliśmy na płytę M F P, która jest tanim i solidnym materiałem do zbudowania konstrukcji, oraz na deski sosnowe. Budowę narożnika rozpoczęliśmy od skręcenia elementów z płyty M F P. Kolejnym elementem było dokręcenie ozdobnych nóg od frontu oraz tych zrobionych z kantówki, które poszły na tył. Można powiedzieć, że zadziałał tutaj element oszczędności. Od przodu i z boku przykręciliśmy sosnowe deski, przycięte pod kątem czterdziestu pięciu stopni, aby ładnie schodziły się na rogu. Przyszedł czas na oparcie. Tutaj również posłużyliśmy się płytami M F P, do których przymocowaliśmy deski sosnowe. Wszystko zostało przycięte pod kątem, aby możliwie jak najlepiej się spasowało. Jeżeli podczas pracy wyjdą Wam jakieś niedoskonałości, to spokojnie, nie traćcie głowy. Można tutaj wykorzystać szpachel do drewna sosnowego i wszelkie jakieś tam małe niedoróbki po prostu ukryć. Przejdźmy zatem do drugiej części narożnika. Całość jest podobna w procesie produkcji, jednak różni się wymiarem, jak i tym, że część płyty musieliśmy obniżyć, aby zamocować blat wycięty z płyty sosnowej. Oparcie jest kontynuacją tego z pierwszej części narożnika i jak widać ładnie nam się to wszystko zeszło. Na koniec zaolejowaliśmy sosnowe elementy, zabezpieczając tym samym drewno. Po wyschnięciu przytwierdziliśmy rzepy do konstrukcji i siedzisk po to, aby nie zsuwały się z narożnika, a całość ozdobiliśmy poduszkami. Kolejny własnoręcznie zrobiony mebel zagościł w naszym salonie. Zadbaliśmy o to, aby nie był zbyt wysoki, bo dzięki takiemu zabiegowi nasz pokój dzienny optycznie wydaje się wyższy, a prosta forma narożnika idealnie pasuje do minimalistycznego wnętrza. Gdyby tego było mało, zobaczcie na to. Poszczególne moduły możecie rozdzielać, dzięki czemu mebel może nabrać zupełnie innej funkcjonalności. Proste, sprytne, a jakże użyteczne.
Dobrze, więc idźmy za ciosem. Tak dużo mówiliśmy o wspólnym biesiadowaniu, o znajomych, o imprezach, o przesiadywaniu razem z rodziną, więc jedna rzecz na bank musi dopełnić narożnik. Mowa tu o stoliku kawowym i zaraz pokażę Wam, jak zrobić go samodzielnie. Przy ławie kawowej sięgnęliśmy po stalowe rurki o średnicy jednego cala oraz kolanka. Po zakupieniu kompletu materiałów skręciłem je ze sobą, tworząc prostą konstrukcję nóg. Po oszlifowaniu ich z drobnych nierówności odtłuściliśmy powierzchnię i w ruch poszedł podkład, a następnie czarna matowa farba w sprayu. Jeżeli pod stolikiem nie planujecie umieścić dywanu lub wykładziny, to koniecznie zabezpieczcie nogi filcem. Wiadomo po co. Nie chcemy przecież, aby nowa podłoga za chwilę się porysowała. W górnych rurkach nóg powstały otwory, w które po nagwintowaniu wkręciliśmy podstawki pod szklany blat. Ten zamówiliśmy na wymiar wykonany z bezpiecznego szkła i z oszlifowanymi brzegami. Wystarczyło go przykleić do podstawek na dwuskładnikowy klej do szkła i stolik jest jak znalazł.
Nie będę ukrywał, że budowa takiego stolika, a raczej skręcanie, przypomniało mi trochę beztroską zabawę klockami Lego, ale efekt jest jak najbardziej seria. Zależało nam na tym, aby swoją formą nie zagłuszał innych mebli w salonie, dlatego postawiliśmy na szklany blat. Takie rozwiązanie sprawdzi się również wtedy, kiedy planujemy umieścić pod nim ozdobny dywan i nie chcemy go zasłaniać. Podobne zestawienie zagościło u nas w strefie jadalnej. Wybraliśmy tutaj bezpieczne rozwiązanie, bo całość ma za zadanie stworzyć spójny projekt stylistyczny. Oczywiście wielkość stołu należy dobrać indywidualnie, biorąc pod uwagę liczbę domowników, a także wielkość pomieszczenia, jakim dysponujemy. W naszym przypadku niewielki, kwadratowy stół czteroma krzesłami sprawdzi się tu idealnie. I tu musimy się na chwileczkę zatrzymać. Czytamy Wasze wszystkie komentarze i bardzo Wam za nie dziękujemy i bardzo często przejawiał się jeden. Hej chłopaki, ale zostawiliście brzydki grzejnik. I tutaj nasz grzejnik też nie jest przepiękny, a że w mieszkaniu czy kawalerce miejsca nigdy nie jest za wiele, to moja zabudowa nie będzie tylko ozdobna, ale również użyteczna. Ale to po kliknięciu w kartę lub po kliknięciu w opis, komentarz podwieszony już w kolejnym tygodniu będziecie mogli sprawdzić sami.
Projektując wnętrze, pozwolę sobie też na odrobinę szaleństwa. Chociaż w sumie szaleństwo to nie będzie tutaj odpowiednie słowo. Bardziej chodzi mi o kreatywność i nieszablonowe podejście, które będzie kluczem do sukcesu. Dlatego zamiast zwykłego regału, zobaczcie, jak zrobić pomysłowy mebel w zaskakującym kształcie. Do jego budowy również użyliśmy stalowych rurek o średnicy pół cala, a także złączek, kolanek i trójników. Z tak skompletowanych materiałów zaczęliśmy skręcanie stelaża regału. Złączki, jakie tu widzicie, stanowić będą podparcie dla półek. Następnie stelaż został otłuszczony benzyną ekstrakcyjną, a na całość nałożyliśmy podkład w sprayu. Zamysł był taki, aby kolor regału nawiązywał do wcześniej stworzonego stolika kawowego, dlatego tutaj też użyliśmy czarnej, matowej farby w sprayu. W pięciu płytach sosnowych powstały otwory, przez które przejdą rurki stelaża. Półki jedna za drugą po kolei trafiły na rurki. Dodaliśmy też nad złączkę szeroką podkładkę. Tak przygotowany regał przymocowaliśmy do ściany za pomocą kołków do szybkiego montażu. Połączenie drewna i stali to zawsze dobry pomysł. Z racji tego, że kanapa bryluje w naszym salonie, to na zasadzie przeciwieństw podeszliśmy do stworzenia regału, który jest dość lekki, prosty, ale jakże wyjątkowy. To, co inni ukrywają, czyli nieestetyczne rury, tu są podstawą konstrukcji i dodają mu charakteru. Często w salonie nie mamy miejsca na regał, ale tworząc go samemu, jesteśmy w stanie idealnie dopasować jego rozmiar do wielkości pomieszczenia.
No i przyszedł czas na ostatnie szlify salonu. Meble zostały ustawione zgodnie z planem, więc pora zabrać się za dodatki. Pamiętajcie, aby dobierać je na samym końcu, ponieważ te, które założyliśmy sobie do naszego wystroju, mogą już po prostu tam nie pasować lub nie ma na nie już miejsca. Dobrze, aby w pokoju znalazły się mocniejsze akcenty kolorystyczne. U nas są to zasłony, poduchy umieszczone na narożniku oraz obrazki z motywami florystycznymi, które zawisły na ścianie. Tym sposobem uniknęliśmy monotonii, ale ważne jest też to, aby nie eksponować zbyt wielu przedmiotów. Zależy nam przecież na tym, aby przestrzeń salonu była przejrzysta i uporządkowana.
Mamy też trochę szczęścia, bo salon jest dobrze doświetlony, więc jeżeli tylko możecie wykorzystać u siebie potencjał swoich okien, to wpuszczajcie przez nie jak najwięcej dziennego światła. A jeżeli przy świetle jesteśmy, to pamiętajcie też, żeby przy wyborze lamp do salonu zachować taką stylistyczną spójność, decydując się na modele z tej samej lub podobnej kolekcji. Jeżeli w pomieszczeniu mają znaleźć się liczne dodatki, to umieszczajcie je z głową. Każdy musi mieć na uwadze, że z czasem zacznie się na nich pojawiać kurz, no i w końcu ktoś będzie musiał go posprzątać.
Metamorfoza salonu dobiegła końca i widać po minach chłopaków, że każda zmiana daje im dużą frajdę. To, co wcześniej szpeciło, zniknęło z oczu, ustępując miejsca nowym rzeczom. Jest strefa relaksu z kącikiem telewizyjnym i narożnikiem, który pomieści wielu gości. W tym, <clears throat> mam nadzieję, także mnie. Przy odrobinie sił i środków pokój dzienny ożywił się i zdecydowanie wyładniał, tworząc spójną całość z wcześniej wyremontowaną sypialnią. Pewnie chcecie wiedzieć, ile to wszystko kosztowało. Spójrzmy i przekonajmy się. Już w najbliższym odcinku panowie wezmą się za remont balkonu. Nie przegapcie tego, zostawiając już teraz subskrypcję na kanale Castorama Polska. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.